Nasze miejsce na rozgrzewkę.
It's Dark Ice's turn. Oh, he goes with the tornado.
Raz, dwa, trzy, Polska! Patrzcie, jakiego gościa tutaj mamy.
Nie, patrz na ciebie!
Fucking!
But of my seven years hard work and dunking.
I got a feeling.
Zobaczcie, kogo spotkałem. <laughs> To co, zaczynamy vloga.
Trzymam kciuki. Mam nadzieję, że będzie tak dobrze jak na Instagramie.
Dziękuję. Tak. <laughs>
Czy to są zmontowane filmiki, nie wiem.
To jest Photoshop wszystko. To jest ustawione i to jest Photoshop.
A... Ale to i tak dobrze, masz dobrego montera.
<laughs> Dziękuję. Siema, YouTube, Grabo z tej strony i zapraszam Was na Mistrzostwa Świata w koszykówce trzy na trzy w Antwerpii. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, Polska! Ej! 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 Dzień pierwszy, wczoraj zajechałem, oglądałem przed chwilą mecz Polaków. Teraz to już chyba dwa dwa. Przegrali przed chwilą z Rygą, ale wcześniej wygrali z Japonią. Bardzo fajnie. Mega się jaram oglądając. Przyjechałem oczywiście na konkurs, na konkurs wsadów podczas Mistrzostw Świata w koszykówce trzy na trzy. Eee, I dzisiaj tak naprawdę, czyli dzisiaj jest co? Dzisiaj jest piątek. Mamy krótkie show z tego powodu, że niestety e, organizacyjnie wyszła masakra jakaś. E, miały przyjechać trzy osoby takie jakby główne, plus ja do tego. Ja przyjechałem. Miller, który y, miał przyjechać, nie przyjechał z wiadomych względów, y, z powodu wojny, nie dostał pozwolenia na wyjazd. E, David, David Carlos Filipin też miał przylecieć, nie dostał wizy, nie pozwolili mu wyjechać. I Brandon Ruffin, który również wygrał konkurs w zeszłym roku, a nie, nie przyjechał, bo nagrywa jakieś tam, jakiś, jakiś commercial, jakiś film w Stanach.
No i będę <laughs> skakał ja z Kristapsem i, i jeszcze jakaś jedna osoba. Kurde, no wiadomo, chcę wygrać i tak dalej, ale trochę, trochę jest niedosyt, że, że nie ma, nie ma więcej zawodników, bo dzisiaj mamy tam jakieś krótkie show mamy dać. I słuchajcie tego! Kristaps, który dzisiaj przyjeżdża na to tam krótkie show, jutro na ten konkurs, musi przyjechać prosto z lotniska na to show, bo opóźni, opóźni mu się samolot. <laughs> Także jeśli chodzi o, o transport, to to jest totalna masakra. Plus jeszcze nie przyjechała jakaś jedna drużyna. E, nie przyjechała jakaś jedna drużyna z tego, chyba z Dominikany, bo też nie dostali wizy. E, I właśnie dlatego robimy, robimy to krótkie takie show z powodu tego, że kwalifikacji nie ma, nie ma tej drużyny, więc ten mecz walkowerem ta inna drużyna wygrała i jest czas, który trzeba jakoś zabić przed kolejnymi meczami. No i mamy zrobić takie coś. Ale co, no nie ma co, nie ma co zamulać. Trzeba wygrać, skupić się na tym. Ja tu jestem od robienia wsadów, nie od myślenia i, i tak dalej. Przyjeżdżam na konkurs, chcę wygrać, tyle. Nie interesuje mnie nic więcej. A, a robię po prostu swoją robotę. Zaraz śmigamy do hotelu i zjemy coś. Do zobaczyska później. Dotarłem do hotelu, jest godzina siedemnasta trzydzieści, show dopiero dwudziesta pierwsza czterdzieści, więc jeszcze jest dużo czasu, a Kristaps jeszcze siedzi sobie w Rydze, w samolocie, <laughs> jeszcze nie wyleciał, także <clears throat> prosto, prosto jak tutaj wyląduje, to jedzie na boisko, nawet nie wraca do hotelu. To jest naj... nie wyobrażacie, znaczy jeśli ktoś podróżował i tak dalej, jest sportowcem, to wie, co to jest wysiąść z samolotu, jechać na boisko i prosto od razu coś grać, czy skakać. To jest kosmos jakiś po prostu, więc mega <laughs> współczuję. No ale w ogóle z tymi lotami ostatnio i tak dalej, to jest jakiś koszmar. Ja, ja co prawda u mnie wszystko było git, no chociaż był lot godzinę opóźniony u mnie tak samo, ale miały być jaja jakieś z powodu, z powodu strajków na lotniskach i dostałem informację, że lecąc, ja co prawda później leciałem, ale lecąc dwudziestego i dwudziestego chyba pierwszego, coś takiego, yy, trzeba się spodziewać, że przez dwa dni nie dostanie się bagażu i dopiero potem dostarczają bagaż. Yy, I tu wiele zawodników no miało, miało przypał z tym, nie? Ale dostali wcześniej informację, żeby sobie przepakowali tak, że w podręcznym, żeby mieli wszystko tam, nie? Kosmos jakiś. E, no, także teraz, teraz idę, idę pewnie zjeść, albo teraz jeszcze pójdę na drzemkę, bo w sumie mało spałem. I co? Do zobaczenia wieczorem. Wieczorem, wiecz-, wieczorem.
Pora wyruszyć już na boisko. Kristaps wylądował na szczęście, także już miga na, już miga na event. Ja pospałem jakieś czterdzieści minut, a jak wiecie, drzemka taka piętnaście dwadzieścia jest spoko. A już jak się przedłuży, to już potem się wstaje i to nie, nie, nie pomaga, a szkodzi bardziej taki, taki dłuższy sen. Ale mi tak w sumie pomógł, bo, bo nie wiem, serio i tak byłem jakoś tak zmęczony, wstałem sobie wcześniej rano, późno poszedłem spać. E, wczoraj w sumie od dziewiątej tak naprawdę podróżowałem do dziewiętnastej, chyba o dziewiętnastej zajechałem, pomimo tego, że lot trwa dwie godziny, to dojechanie na lotnisko, potem jeszcze miałem przebukowany bilet, bo miałem lecieć innym biletem, ale był overbooked i potem leciałem tym późniejszym i musiałem dłużej siedzieć na lotnisku, i jechałem pociągiem na lotnisko i kosmos jakiś. No i także pomimo tego, że lot trwa dwie godziny, to od dziewiątej do osiemnastej cała podróż trwa. Nie, nie narzekamy. Poszliśmy na boisko rozgrzewkowe, Kristaps już zajechał i się zgubiliśmy, <laughs> bo to boisko jest jakieś no sześć minut, siedem minut z buta dalej. I teraz szukamy boiska.
Hold up, hold up. That was nice. That was nice. My man. My team. With the tornado dunk.
Trochę się spociliśmy, ale fajnie, chociaż parę wsadów takich, wiecie, rozgrzewkowych, żeby zobaczyć to boisko i tak trochę zabić ten czas. Fajnie, super publiczność, kurde. Zwykłe wsady jak się robi, a publiczność ogarnia. Super temat, naprawdę. Czasem mi tego brakuje, że wiecie, zrobicie jakieś pod nogą, a wszyscy wow, wow. Yo, dzień drugi i dzień trzeci w sumie tutaj, ale patrząc na pogodę za oknem, pomimo tego, że może nie wygląda jakoś tak tragicznie, to sprawdzając prognozę pogody od szesnastej, prawdopodobieństwo opadów to dziewięćdziesiąt pięć procent i ma lać tak przez kolejne trzy cztery godziny. Więc <laughs> będzie śmiesznie. O, powiem wam, koszmar. Koszmar po prostu. Nie dość, że zawodnicy nie dojechali. Nie dość, że jeszcze będzie padać, to, to, to po prostu no... No ale czasem tak jest. Czasem jest, wiecie, czasem jest tak, że po prostu idziecie, jest wszystko zajebiście, naprawdę jest konkurs niesamowity, a czasem jest tak, że po prostu wszystko od samego początku się, się sypie.
Ale czasem też jest tak, że zapowiada się słabo, a wychodzi naprawdę zajebiście. I też jest na odwrót. Czasem się zapowiada grubo, a wychodzi słabo, więc to jest zależne od naprawdę wielu czynników. Idziemy zaraz z Kristapsem na śniadanie i najprawdopodobniej, najprawdopodobniej pojedziemy obejrzeć, obejrzeć cokolwiek, jakieś mecze i tak dalej, bo, no bo tutaj nie będziemy w hotelu siedzieć do dwudziestej drugiej, bo to nie ma żadnego <laughs> sensu. Bo konkurs najprawdopodobniej około dwudziestej drugiej będzie, to, to przynajmniej się przejdziemy zobaczyć, jak tam grałem. Wiecie, co jest najgorsze w dzień konkursu? W dzień konkursu najgorsze jest jedzenie. Ma się tak zamknięty brzuch, to znaczy ja mam tak, nie, nie że jakoś się bardzo stresuję i tak dalej, bo już zrobiłem to tyle razy, już przygotowałem się do konkursu tyle razy i tak dalej, że już to wszystko znam. Ale za każdym razem jest tak, że jest się tak skupionym, tak może, nie wiem, poddenerwowanym, nie wiem jak to nazwać, że się totalnie nie chce jeść, po prostu pomimo tego, że możecie być głodni, przez cały dzień naprawdę do konkursu nic nie chce jeść, a po konkursie, jak to wszystko schodzi, to jecie po prostu tyle, że masakra. No, ale w sumie za każdym razem tak jest, tak mam. Ej! Super!
Ladies and gentlemen, winner of the game. Give it up for Poland.
I zobaczymy, ile trójek trafię. Mam trzy próby. I ostatnia. Właśnie dlatego nie gram w koszykówkę. <laughs> Oglądaliśmy trochę meczy, zjedliśmy i wracamy do hotelu. Ale zaczyna padać. O, tam widać tą chmurę. I z tego, co tam patrzyłem na, po, na pogodę, to ma padać w sumie do, do chyba dwudziestej pierwszej. Tam do dwudziestej drugiej. Mam nadzieję, że tak nie będzie, bo no będzie masakra jakaś. Powiem wam, że jest tak ponuro. Sami zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać, ale leje deszcz. No, widać.
Dwie godziny do konkursu, także wlatuję. Niesamowita moc. Półtorej godziny do odjazdu, byłem już zjeść. Dzikus w połowie wypity. Jak patrzę za okno, to powiem wam, wnerwia mnie to, bo nienawidzę skakać i lubię się po prostu rozgrzać dobrze, zajebiście i skakać i mieć zajebisty performance, a nienawidzę, kurwa, jak jest wszędzie mokro. Patrzcie sami. Cały czas leje, woda tam jest pewnie wszędzie. Na drugie boisko rozgrzewkowe się nie pójdzie, bo tam jest, nie ma, nie ma żadnego zadaszenia, więc tam to jest w ogóle kałuże i kosmos jakiś. Więc pewnie znowu będzie rozgrzewka tak jak w Kanadzie. Tutaj załączę materiał. Ja musiałem się rozgrzewać w klapkach, żeby butów tamtych nie mieć cały mokry do skakania. No i widzicie, i robicie jakiś skip A, skipy C, trochę pobiegacie. Wychodzicie na boisko i musicie skakać. A na boisku zazwyczaj jak wchodzimy, to mamy dwie minuty na zrobienie, nie wiem, dwóch wsadów, trzech. I potem, no i potem konkurs, potem trzeba napieprzać trudne wsady. Ale jazda polska górą, kurwa, trzeba wygrać. Aaaa! Trochę zimno. Najgorsze w takich rzeczach jest to, że nie ma gdzie się rozgrzać. Spoko, może być wszędzie mokro, może padać deszcz, ale żeby było miejsce do rozgrzewki, to jest najważniejsze. A tego nie ma. Patrzcie, jakiego gościa tutaj mamy.
Nie, patrz na ciebie! Nie patrz na siebie, patrz tutaj, patrz, o tutaj.
A, idziemy.
Słuchajcie.
Pamiętacie vlog z Montrealu? Super! <laughs> Polska górą, dawaj grabo, dawaj. Nasze miejsce na rozgrzewkę.
We got a dunk contest coming up. They will judge this one. Well, those two dunkers will dunk, but everybody's been introduced. So Air Latvia. Oh, look at that face from Franken can bring. Okay. Okay, he goes double pump reverse. It's an old song. Grabo. Oh.
Grabo through the legs. It's that easy. The board. Now it's Kristaps Dargais' turn. Oh, he goes with the tornado dunk. That was destructive. Oh, Lord. <laughs> Ten. Franken. He tucks it under his kneecaps. The man from the Netherlands lands the yam. All right. I'm done with the reference. Oh, he's trying to go with the... Oh, Grabowski rising like Bisquick. Uh. Okay. Pressed. Look at Matit's face. He's back up. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That Grabo is gonna take flight. Posterize himself. Through the, that gets a ten. Two tens and a nine. Oh, Franken. Okay. He rocks the baby. Grabo. Incredibly difficult. He's gonna change the strategy. Oh, and he goes behind the back. Surprise. There you are. Finish for Grabo on his second dunk. Again, around the back. Here's Franken. Oh, let's see if he can put it. Wants to give us a good look at those J's. Ooh, pull up a chair. This gentleman out. Grabo. Oh. Oh, take off, and here he goes. Grabowski, reverse. And that guy's hyper than Grabo. He grabs Grabo. Peter Grabowski caps things over the top. He turned gravity off, and an extra attempt for us.
Piotr, today you win the World Cup, you win the gold medal. How do you feel right now?
Oh, to be honest, I won. I won gold medal, but uh, I, I don't feel, I'm not uh, ultra happy because I missed so many dunks. But uh, to be honest, I, I was waiting for, for this medal seven years, seven years of hard work, seven years of, of everything. So, so that's the award of, Of not maybe of, of, of this day, of this contest, but of my seven years hard work and dunking.
Congratulations. Thank you for the good dunks.
Thank you.
These type of, of dunks and dunkers. Grabowski, he's uh man, he's he's won everything he's touched in the last couple years. Now he's got a brand new plaque. There it is. Dunk contest winner. He's living his life like he's golden. So, yep, that's that's perfect for Grabo. All he, that's the truth. All he does is win. J-Rock in the speakers. D J Dysfunctional up.
Widzicie to, co się dzieje? To jest koszmar jakiś po prostu. To jest jakiś koszmar. O, nie zdążę, zaraz tutaj nie zdążę chyba. Oh guys, mam powiem, to jest taki rozpierdziel. Ja leżę i po prostu mm, nie wiem, czy płakać, czy się śmiać, <laughs> czy co mam robić, ale serio, e, nawet nie wiem, co mam gadać. Mm, jutro na pewno wleci jakieś podsumowanie takie większe, bo będę najedzony i tak dalej, bo teraz już jest pół do pierwszej w nocy, jestem głodny. E, generalnie, wiecie, no, niektórzy sobie ujmują sukcesu i tak dalej. Kurde, pracowałem na to całe siedem lat. W dwa tysiące dziewiętnastym zostałem tym wicemistrzem świata. Było to drugie miejsce, bo naprawdę mega blisko. Konkurencja była <laughs> mega trudna. Ja tak naprawdę z Millerem o włos odpadłem, bo tam ten wsad, wsad w, w dogrywce z pudłowami Miller wygrał. Czekałem na to trzy lata, aż się odkuję. I pomimo tego, że dzi-, dzisiaj nie było jakiejś tam niesamowitej konkurencji, bo tak jak nie wiem, czy wam wcześniej mówiłem, czy chyba mówiłem wam, e, że David nie przyjechał, nie dostał wizy, e, Rafin tam nagrywa jakiś film, nie dostał, e, nie, nie chciał, nie chciał przyjechać, Miller z powodu wojny, niestety, kurde, też mi mega jest, mega jest przykro, bo, bo mega, mega chcę zobaczyć, zobaczyć się z tym gościem, naprawdę się z Millerem lubimy, a z powodu wojny, tego gówna, co się tam dzieje, to jest kosmos po prostu, no. Także mega mu współczuję. E, no, ale pierwsze miejsce, fajnie. E, mm, co tu dużo gadać. I jakby nie oceniajcie mnie z perspektywy <laughs> tego konkursu, żeby słaby i wygrałem i tak dalej, i że medal i tak dalej, ale z perspektywy tego, ile lat na to ciężko pracowałem, ile lat, ile konkursów, wsadów musiałem wygrać, ile tego wszystkiego, To jest, to patrząc na, patrząc na to, nie, nie będę pamiętał tego dnia, tylko będę pamiętał te wszystkie lata, które, na które musiałem ciężko pracować, żeby takie coś zdobyć. Żeby móc potrafić skakać bez rozgrzewki, żeby móc potrafić skakać w deszczu. Znowu wymówki, wiem, ale naprawdę te warunki były dużo gorsze niż, niż wtedy, w, co widzieliście vloga w tym, tam w Kanadzie, w, w Montrealu, co się w klapkach rozgrzewałem, bo tu się rozgrzewaliśmy w takiej, w takim tym domku dla playerów, co, co mogą, co mogą się przebrać i tak dalej. Tam się mogliśmy tylko ten, bo wychodząc gdzieś wszystko było mokre, wszystko jakieś tam te koce, co były na tym, wszystko było mokre, jedne co to było sucho na boisku, a wyszliśmy na boisko i zawsze na FIBie jest tak, że tuż po meczu mamy jakieś, nie wiem, cztery minuty, no ale co to jest cztery minuty wyjść i oddać parę wsadów, to nadal nie jesteś rozgrzany, nadal jest lipa. I, i zazwyczaj mam najlepsze konkursy na FIBie, jak mam ten drugi kosz, idę na drugi kosz, rozgrzewam się, skaczę i wtedy, wtedy jest kosmos, wtedy tak jak powinno być. Ale no, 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 wsady były jakie były. Chciałem spróbować to pod nogą Skorpion. W jednej próbie chyba było blisko, ale się nie udało. Potem też próbowałem i potem takie save, save dunks robiłem, żeby wygrać, bo tak jak zawsze mnie pamiętacie, dostosuj, zaadoptuj, działaj. Ja przyjeżdżam, żeby wygrać, żeby... Pamiętacie mój cel. Chcę przyjechać na zawody i chcę wygrać. Koniec, kropka. Żadnego gadania innego. Przyjeżdżam na zawody, chcę zdobyć medal, chcę wygrać, chcę mieć pierwsze miejsce. Koniec, kropka. Także jutro wleci jakieś podsumowanie większe, ja się idę ogarnąć, bo się zaraz zwymiotuję. Dzisiaj naprawdę nie dość, że późno ten konkurs o dwudziestej drugiej. O siedemnastej poszedłem spać, wiecie, wstaję się takim rozbitym, patrzę za okno, daję, leje deszcz i się taki jest. No ale nie będę tutaj wam kitów, kitów wciskał, no po prostu dzisiaj było słabo i tyle, no czasem tak jest, czasem tak jest. O, zaraz, żebym nie zwymiotował, bo wiecie, cały stres schodzi, wszystko się nie jadło i tak dalej. I, i, i to jest ciężkie, to jest, to jest najcięższe w trasie, że wiecie, macie dalej sezon, macie dalej wyjazdy, konkursy, jak wracacie, a musicie być gotowi dalej, a, a wiele razy na wyjazdach się mało je, tak jak teraz, nie ma, nie ma co zjeść, tak naprawdę. Mam kabanosy. <laughs> To zjem. No jutro, jutro jakiś, jakieś większe podsumowanie, ale bardzo dziękuję wam, kurde, naprawdę wam dziękuję za to, że podchodzicie, szczególnie za granicą, zbijacie pionę, cześć Grabo, powodzenia, Grabo dasz radę, Grabo powodzenia, to, to jest cholernie dla mnie ważne i naprawdę bardzo wam dziękuję, bardzo wam dziękuję za każdy komentarz, doceniam to. Będę trenował jeszcze ciężej, będę robił jeszcze wsady, jeszcze lepsze wsady i dziękuję, po prostu wam bardzo serdecznie dziękuję, bo ba-, naprawdę bardzo to doceniam, że jesteście i że to oglądacie i że dajecie łapki w górę. Po prostu dziękuję. Do jutra, bo to muszę ogarnąć to wszystko. Się spakować na jutro, bo jutro wracam.
Już po śniadaniu, więc pora na zakończenie materiału i takie krótkie podsumowanie. Konkurs był ogólnie no, średni, tak jak widzieliście, było trochę pudeł. Bardzo chciałem spróbować tego, chciałem wykonać tego pod nogą Skorpiona. W jednej próbie miałem to naprawdę blisko i kurde się nie udało, no ale trudno. Potem e, <laughs> na sam koniec chciałem wykonać Skorpiona nad osobą. To tak jak wiecie, na dunk sesji jestem w stanie sobie od razu po pierwszej próbie, jak spudłuję, zobaczyć na telefonie, co zrobiłem nie tak. Tak na konkursie nie jestem tego w stanie <laughs> i dwa razy po prostu za daleko ustawiłem osobę tam do przodu w stronę kosza. Eee, no i brakowało tyle, żeby ją ustawić trochę do tyłu i by siadło. Tak to po prostu przestrzelałem kosz. Wszystko było idealnie, tylko przestrzelałem kosz i nie, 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 nie trafiłem w obręcz. No tak to za plecami siadło, pod nogą siadło, a double upik siadł, super. No i tak, nawet kurde, jestem bardzo zadowolony, to była chyba moja najlepsza pompka na konkursie kiedykolwiek, <laughs> e, bo w końcu kolana tak podwyższyłem do, do góry, bo zawsze trochę inaczej wygląda <laughs> i się nie złapałem w końcu mocno obręczy, nie szarpnąłem jej, tylko ją tak wrzuciłem, także, także fajnie. A, no tak, tak jak wam wcześniej wspominałem, jeśli chodzi o, inny, o ten, to totalnie skład miał być inny, nie miał być Kristapsa, nie miało być tego Franka, chociaż Franki chyba też miał być tylko w eliminacjach. No ale eliminacje się nie odbyły, bo nie było, bo nie było, nie przyjechali chłopaki. Ja też w ogóle od razu proponowałem, żeby wysłać, e, przysłać na szybko Joela, Lipka, Bartka, e, czy kogokolwiek innego, czy Staplesa, czy kogokolwiek, a, i, i było za późno już. Było już za późno, bo okazało się, że to federacja musi mieć jakieś zaproszenie dziwne. Z racji tego, że Remco był z, tutaj z Belgii czy z Amsterdamu, to oni to już mieli. E, Kristaps, Ryga tutaj przyjechała, jakby w dwa tysiące dziewiętnastym też był, więc z tym nie było problemu. E, ten Remco w ogóle, ten, ten Remco, to był Remco Franklin, ten, ten, ten trzeci dunker. Kurde, jak wsadził pod obiema. <clears throat> Nie, znaczy widziałem go już chyba trzy, trzy lata temu, w dwa tysiące dziewiętnastym, ale nie sądziłem, że, że to wsadzi i wsadził. Bardzo fajnie. Co prawda nie, nie na takim powerze, tak jak trzeba, dlatego no dostał te dziewiątki, ale, ale to mu siadło. Siadło mu to fajnie z kozła. E, Kristaps, pierwszy wsad pudło, już potem był wnerwiony, bo ten taki zapasowy wsad, ten tego windmilla z ręki, co miał, no to po prostu spudłował, był wnerwiony bardzo, więc potem, potem poszedł na cały i zrobił, zrobił to tornado.
Kurde, niesamowity wsad. Bardzo często miałem z tym problem, a tutaj proszę bardzo, pierwsza próba. Niesamowity wsad, bo się obracacie i jesteście w drugą stronę kosza i nie widzicie tego kosza. No, to jest naprawdę mega trudny wsad, ja nie jestem w stanie tego wykonać, bo nie skaczę z jednej nogi. Ale no, pierwsze miejsce, cieszę się z tego. A zbieram się, zbieram się za trenowanie i, i lecimy z tym dalej. Ale tak jak powiedziałem w wywiadzie na samym końcu po konkursie, że ten medal jakby ten tytuł nie, to nie jest za ten, za ten konkurs, tylko za ten wczorajszy dzień, tylko za to siedem lat ciężkiej pracy, za to siedem lat wygrywania tych konkursów, ciężkiego harowania jak wół i wygrywania. To, to jest dla mnie e, docenienie i, i ten medal. I, ja, ja, i patrząc na niego, ja, ja to czuję, że, że go za to mam, a, a nie za ten, za ten wczorajszy konkurs. No a jeśli chodzi o polską kadrę, niestety weszli chyba, z tego co się orientuję, do ósemki. Chyba tak, chyba weszli do ósemki <clears throat> e, i kobiety, i mężczyźni, ale, ale potem już przechodząc dalej nie, nie weszli, nie weszli wyżej, tylko, tylko przegrali. Także, także tak to wygląda. No cóż, mam nadzieję, że podoba wam się materiał. Jeśli tak, to zostawcie proszę łapkę w górę, suba i do następnego. Wracam, idę trenować ciężej. Pozdrawiam, Grabo.